Oto historia człowieka, który urodził się na Hawajach, dorastał w Indonezji, a swoją drogę do Białego Domu rozpoczął w sercu Ameryki, czyli w Chicago. Barack Obama nie miał klasycznej ścieżki do polityki. Był outsiderem, synem białej Amerykanki i Afrykanina, młodzieńcem poszukującym tożsamości, który ostatecznie stał się ikoną nadziei dla milionów ludzi. Jego prezydentura była pełna wyzwań, sukcesów, ale i rozczarowań. Jak wyglądała jego droga na szczyt? Jakie momenty ukształtowały jego światopogląd? Przed Wami historia Baracka Obamy. Barack Hussein Obama drugi przyszedł na świat czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku w Honolulu. Jego ojciec Barack Obama senior był utalentowanym studentem ekonomii pochodzącym z Kenii, który przyjechał do U S A na prestiżowe stypendium. Matka Ann Dunham dorastała w Kansas, ale jej serce biło dla wielokulturowości. Ich związek trwał krótko. Barack senior opuścił rodzinę, gdy syn miał zaledwie dwa lata. Chłopiec wychowywał się bez ojca, co miało ogromny wpływ na jego przyszłe życie. Gdy miał sześć lat, jego matka wyszła za mąż za Indonezyjczyka Lolo Soetoro. Rodzina przeniosła się do Dżakarty, gdzie Barack uczęszczał do lokalnej szkoły, uczył się indonezyjskiego i dorastał w zupełnie innym świecie. Widział biedę, nierówności, ale także nauczył się adaptować do nowych warunków. Przez pewien czas mieszkał w domu bez bieżącej wody, a jego przybrany ojciec trzymał w domu egzotyczne zwierzęta. To właśnie wtedy po raz pierwszy zetknął się z brutalnością polityki. W Indonezji trwały czystki antykomunistyczne, a jego rodzina bała się represji. Życie w tym kraju nauczyło go elastyczności, ale też pozostawiło w nim świadomość, że polityka ma realny wpływ na życie ludzi. Obama często opowiadał, jak jego matka budziła go przed świtem, by uczył się języka angielskiego i poznawał amerykańską historię. Miała obsesję na punkcie edukacji i wpoiła mu przekonanie, że wykształcenie to klucz do sukcesu. Mimo że Barack czuł się związany z Indonezją, to jednak wiedział, że jego przyszłość leży gdzie indziej. Wiedza i doświadczenie, które zdobył w tych latach, ukształtowały jego wizję przyszłości i dążenie do wielkich celów. W wieku dziesięciu lat Obama wrócił na Hawaje, gdzie zamieszkał z dziadkami. Tam rozpoczął naukę w Punahou School, prestiżowej szkole prywatnej, w której był jednym z niewielu czarnoskórych uczniów. To był dla niego trudny czas, bo często czuł się wyobcowany. Czy był Amerykaninem, czy był Afrykaninem, kim właściwie był? Te pytania wracały do niego przez lata. Jego dziadkowie starali się zapewnić mu jak najlepsze wykształcenie. Dziadek był żołnierzem drugiej wojny światowej. Często zabierał go na długie rozmowy o polityce i sprawiedliwości społecznej. Babcia była twardą kobietą, która wspierała rodzinę finansowo i chciała, by Barack odniósł sukces. Młody Obama radził sobie dobrze w szkole, ale nie był aniołem. Przyznał, że w młodości eksperymentował z marihuaną i alkoholem. Mimo to jego inteligencja i ambicja były niezaprzeczalne. Punahou School była elitarną placówką, w której spotykały się dzieci białych biznesmenów, prawników i polityków. Barack początkowo czuł się outsiderem, ale szybko nauczył się, jak funkcjonować w tym świecie. Z jednej strony przyjaźnił się z białymi kolegami, Z drugiej czuł się oderwany od społeczności Afroamerykanów, których widział tylko w mediach. To był okres buntu, pytań o tożsamość i poszukiwań, które później znajdą swoje odbicie w jego książkach. Musiał zmierzyć się z własnymi kompleksami i nauczyć się budować pewność siebie, co w przyszłości miało okazać się kluczowe w jego politycznej karierze. Po ukończeniu szkoły średniej Obama wyjechał do Los Angeles, by studiować na Occidental College. Tam po raz pierwszy zetknął się z aktywizmem politycznym. Brał udział w protestach przeciwko apartheidowi w R P A, szybko jednak zrozumiał, że chce czegoś więcej. Przeniósł się na Columbia University w Nowym Jorku, gdzie skupił się na politologii i stosunkach międzynarodowych. Nowy Jork lat osiemdziesiątych był miastem pełnym kontrastów. Obama zobaczył, jak wielkie są nierówności społeczne, jak wiele osób żyje w biedzie, mimo że w tym samym mieście znajduje się Wall Street, centrum światowej finansjery. To właśnie tam zrodziła się jego idea polityki opartej na równości i sprawiedliwości. Po ukończeniu studiów nie poszedł do korporacji, zamiast tego wybrał Chicago, miasto, które miało na zawsze zmienić jego życie. Obama trafił do Chicago jako organizator społeczny. Jego zadaniem było pomaganie mieszkańcom biednych dzielnic, którzy zmagali się z bezrobociem i marginalizacją. To nie była łatwa praca. Wielu ludzi nie ufało młodemu działaczowi, który nie znał ich realiów. Musiał nauczyć się, jak rozmawiać z robotnikami, jak ich słuchać i jak zdobyć ich zaufanie. Chicago lat osiemdziesiątych było miastem napięć rasowych i walki o prawa obywatelskie. Obama wziął to do serca i postanowił działać. Organizował protesty, pomagał bezdomnym, ale jednocześnie czuł, że aby mieć realny wpływ, musi wejść do polityki na najwyższym poziomie. To miasto dało mu pierwsze lekcje przywództwa i nauczyło, jak mobilizować ludzi do działania. W tym czasie współpracował z różnymi organizacjami społecznymi i zaczął dostrzegać, jak wielką rolę odgrywa polityka lokalna. Wiedział już, że jeśli chce naprawdę coś zmienić, musi wejść do świata polityki. Dzięki pracy w Chicago Obama poznał realne problemy mieszkańców, ludzi bez pracy, rodziny żyjące w biedzie, społeczności zapomniane przez rząd. To doświadczenie nauczyło go pokory i tego, jak budować dialog z różnymi grupami społecznymi. Właśnie w tym czasie poznał Michelle Robinson, ambitną prawniczkę, która stała się nie tylko jego życiową partnerką, ale i kluczową doradczynią w jego politycznej karierze. Ich relacja oparta była na wzajemnym szacunku i ambicji, co później miało ogromny wpływ na jego drogę do prezydentury. Obama zdecydował się na studia na Harvard Law School, jednej z najbardziej prestiżowych uczelni prawniczych na świecie. Jego celem nie było tylko zdobycie dyplomu, lecz także rozwój umiejętności, które pomogłyby mu w przyszłej karierze politycznej. Szybko stał się wyróżniającym się studentem i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku został pierwszym czarnoskórym redaktorem naczelnym na Harvard Law Review. To wydarzenie odbiło się szerokim echem w środowisku akademickim i było jego pierwszym poważnym sukcesem na arenie publicznej. Podczas studiów Obama spotkał wielu wpływowych ludzi, którzy później mieli wesprzeć go na jego politycznej drodze. W tym okresie umocniły się jego poglądy na temat równości społecznej I potrzeby reform w amerykańskim systemie prawnym. Po ukończeniu studiów miał możliwość pracy w prestiżowych kancelariach, jednak zdecydował się wrócić do Chicago, by pracować jako obrońca praw obywatelskich. Jego wybór nie był oczywisty. Zamiast wysokiej pensji i stabilnej kariery wybrał drogę pełną wyzwań. To właśnie w Chicago zaczęła się jego polityczna ścieżka, którą krok po kroku budował, zdobywając poparcie społeczne i stając się coraz bardziej rozpoznawalnym działaczem. Jego nazwisko zaczęło pojawiać się w mediach, a jego przemówienia budziły coraz większe zainteresowania. Obama zdawał sobie sprawę, że aby naprawdę zmienić świat, musi sięgnąć po większe możliwości. I to był dopiero początek jego drogi do polityki na najwyższym szczeblu. Po ukończeniu Harvardu i pracy jako obrońca praw obywatelskich Obama zdecydował się na wejście do polityki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku został wybrany do Senatu stanu Illinois, co było pierwszym krokiem w jego politycznej karierze. Na początku nie był szeroko rozpoznawalny, ale jego umiejętność przemawiania i zdolność do nawiązywania kontaktu z wyborcami szybko zwróciły na niego uwagę. W Senacie stanowym Obama skupił się na reformach społecznych, działał na rzecz poprawy edukacji, dostępu do opieki zdrowotnej oraz reformy prawa karnego. Jego sukcesy w legislaturze Illinois sprawiły, że zaczęto go postrzegać jako obiecującego polityka o wielkich ambicjach. Współpracował z republikanami, co wyróżniało go na tle innych polityków, pokazywało jego zdolność do budowania mostów pomiędzy stronami politycznymi. Jednym z jego najważniejszych osiągnięć w tym czasie była ustawa o przejrzystości wydatków rządowych, która zwiększała kontrolę nad budżetem publicznym. Wyróżniał się również jako polityk, który nie unikał trudnych tematów. Otwarcie mówił o rasizmie, nierównościach społecznych i problemach klasy średniej. Jego nazwisko zaczęło pojawiać się w mediach coraz częściej, a demokraci dostrzegli w nim potencjał na arenie krajowej. Przełomem w karierze Obamy było jego przemówienie na konwencji demokratów w dwa tysiące czwartym roku. Wtedy był jeszcze stosunkowo mało znanym senatorem stanowym, ale jego wystąpienie zmieniło wszystko. W swoim przemówieniu mówił o jedności, nadziei i przyszłości Ameryki, przekonując, że kraj nie jest podzielony na czerwoną i niebieską Amerykę, ale stanowi jeden naród. Jego słowa porwały tłumy, a nagle całe Stany Zjednoczone zaczęły mówić o młodym polityku z Illinois. Po tym wystąpieniu stał się jedną z najważniejszych postaci Partii Demokratycznej, a jego kariera nabrała rozpędu. W tym samym roku został wybrany do Senatu U S A, pokonując konkurencję z miażdżącą przewagą. Jego kampania wyborcza opierała się na haśle zmiany i nadziei, co miało stać się kluczowe w jego przyszłych wyborach prezydenckich. Obama jako senator federalny skupił się na polityce zagranicznej, reformie edukacji i walce z korupcją. Jego zdolność do przyciągania młodych ludzi i budowania wizerunku polityka przyszłości sprawiła, że Partia Demokratyczna zaczęła dostrzegać w nim potencjalnego kandydata na prezydenta. Coraz więcej osób widziało w nim symbol zmiany, którego Ameryka potrzebowała po latach podziałów politycznych i wojny w Iraku. Decyzja o kandydowaniu na prezydenta Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące ósmym roku była odważnym krokiem. Barack Obama był wówczas stosunkowo młodym senatorem, który musiał zmierzyć się z potężnymi rywalami, w tym Hillary Clinton, ikoną Partii Demokratycznej. Jego kampania opierała się na haśle zmiany, która miała trafić do ludzi zmęczonych polityką podziałów i wojną w Iraku. Jego strategia różniła się od tradycyjnych kampanii, wykorzystał internet i media społecznościowe, angażując młodych wyborców i miliony wolontariuszy. Nigdy wcześniej żaden kandydat nie prowadził tak skutecznej kampanii cyfrowej, zbierał fundusze przez drobne wpłaty, co pozwoliło mu uniezależnić się od wielkich sponsorów. Hasło Yes We Can stało się symbolem tej kampanii i odbiło się szerokim echem na całym świecie. Podczas wyborów zmierzył się z republikańskim senatorem Johnem McCainem. Jego przeciwnik, bohater wojenny, był doświadczonym politykiem, ale Obama zyskał przewagę dzięki świeżości i nowatorskiemu podejściu. Jego debaty były pełne emocji, a jego umiejętność przemawiania przyciągała miliony widzów. W listopadzie dwa tysiące ósmego roku stało się coś historycznego. Barack Obama został pierwszym czarnoskórym prezydentem U S A, zdobywając ponad sześćdziesiąt dziewięć milionów głosów. Obama objął urząd w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku, w czasach ogromnego kryzysu gospodarczego. Jego priorytetem stało się ratowanie gospodarki i odbudowa zaufania do rządu. Wprowadził pakiet stymulacyjny wart siedemset osiemdziesiąt siedem miliardów dolarów, który miał pomóc w walce z recesją. Reformy te nie były jednak powszechnie akceptowalne. Republikanie zarzucali mu nadmierną ingerencję państwa w gospodarkę. Najważniejszym osiągnięciem pierwszej kadencji była reforma systemu opieki zdrowotnej, tak zwana Obamacare. Celem było zapewnienie dostępu do ubezpieczenia zdrowotnego milionom Amerykanów. Reforma ta spotkała się z ogromnym sprzeciwem konserwatystów i wywołała jedne z najostrzejszych debat politycznych w nowoczesnej historii U S A. Mimo to Obama doprowadził do jej uchwalenia, co stało się jego jednym z największych sukcesów politycznych. Pierwsza kadencja Obamy to także walka z terroryzmem. W dwa tysiące jedenastym roku siły specjalne U S A zabiły Osamę Bin Ladena, lidera Al-Kaidy odpowiedzialnego za ataki z jedenastego września. To wydarzenie stało się jednym z najważniejszych momentów jego prezydentury i przyniosło mu wzrost popularności. Jednocześnie musiał mierzyć się z problemami w polityce wewnętrznej, rosnącą przepaścią między republikanami a demokratami oraz niezadowoleniem niektórych grup społecznych. Mimo trudności Obama zakończył pierwszą kadencję z wysokim poparciem, co otworzyło mu drogę do ponownej walki o urząd w dwa tysiące dwunastym roku. Jego prezydentura była pełna wyzwań, ale przyniosła też przełomowe zmiany w amerykańskiej polityce. W drugiej połowie swojej drugiej kadencji Obama musiał stawić czoła rosnącym napięciom politycznym. Wzrost podziałów społecznych stał się coraz bardziej widoczny, a wybory prezydenckie w dwa tysiące szesnastym roku pokazały głębokie różnice w społeczeństwie amerykańskim. Obama wspierał kandydaturę Hillary Clinton, Jednak to Donald Trump zdobył poparcie konserwatywnych wyborców i ostatecznie wygrał wybory, co było dla wielu ogromnym szokiem. W ostatnich miesiącach swojej prezydentury Obama podjął liczne decyzje wykonawcze, aby utrwalić swoje reformy. Zabezpieczył program Obamacare, wprowadził nowe regulacje klimatyczne oraz pomógł w ratyfikacji porozumienia paryskiego. Jego pożegnalne przemówienie w Chicago w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku było podsumowaniem jego ośmioletniej kadencji z apelem do Amerykanów o jedność oraz dalsze dążenie do ideałów demokracji. Pomimo zmiany władzy Obama opuścił Biały Dom z wysokim poparciem społecznym i uznaniem za swoją prezydenturę. Był jedną z najbardziej wpływowych postaci amerykańskiej polityki dwudziestego pierwszego wieku. Po odejściu z Białego Domu Obama nie wycofał się z życia publicznego. Założył fundację Obama Foundation, której celem jest wspieranie młodych liderów i promowanie wartości demokratycznych na całym świecie. Wspólnie z Michelle Obamą podpisał lukratywną umowę z Netflixem na produkcję filmów dokumentalnych i programów edukacyjnych. Jego książka A Promised Land stała się bestsellerem i była szeroko komentowana w mediach. Obama aktywnie angażuje się w sprawy społeczne, zwłaszcza w zakresie zmian klimatycznych i reformy systemu wyborczego w U S A. Mimo że nie pełni już funkcji publicznych, jego głos wciąż ma ogromne znaczenie w amerykańskiej polityce i na arenie międzynarodowej. Obama pozostaje jedną z najbardziej wpływowych postaci dwudziestego pierwszego wieku. Jego prezydentura zmieniła bieg historii, a jego historia inspiruje kolejne pokolenia. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału, a jeśli chcesz dalej ze mną odkrywać ciekawostki historyczne, to zapraszam do obserwacji mojego kanału, lajkowania filmów i zostawiania komentarzy pod każdym z nich. Hej!